Dobra, Broken, pokazuj się.
Dobra, już się pokazuję.
Ty, co go tak słychać, jakby był w tym?
Kurwa, ty! Witam.
Walter, Walter!
Z tej strony Walter White oraz niebieska met... A, nie będę mówił takich rzeczy, ale...
Uwaga, widzowie! Witam! Łapy fire, łapy fire!
Łapy fire, łapy fire!
Uwaga!
Wow! Minam.
Zostawcie, no.
I czemu ma okulary?
Ja nie mogę.
No ja nie mogę. Nie wiem, co się dzieje.
Dobra, jedźmy stąd.
A to jakby miał wybuchnąć coś.
No właśnie wiem.
Panowie, jedźmy.
Chyba zbugowałem po prostu. No coś ty zrobił!
Wali konia.
Nie.
Papaya. Banana!
No ale on mnie goni, ty!
Ty, ej, zmarnował się ten spray.
Jak zmarnował?
On jest na jedno kliknięcie.
No, dobra, Broken, jedź, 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 jedź! Kurwa!
Nie! Nie! O kurwa! Lina, Lina!
Goni mnie!
Jak to wygląda?
Kurwa!
Se zawisłem, nie?
Dobra, ja mam, pokazuję.
Dobra. Dobra.
Masz. Czekaj, czekaj, ja teraz ja szukam. Dobra, no.
Dobra, trzy.
Dobra, no.
Dobra, trzy.
Dobra, no.
Na ry, na ry.
Kurwa!
Na ry, na ry.
Dobra, no. No dobra.
Trzy, cztery.
Kurwa, ale...
Dobra, na ry. I te rogale przypominają. Lalki. Co? Idę, idę, co? Co? No a... Ja widzę twoją kamerę, nie?
Co to kurwa jest?
Jaki głos, ty!
Ej, bo... Bez kitu, bez kitu, jakby na koty.
Dobra. Chodźmy, wracamy na statek.
Kurwa!
Nazywam się Marcin Gortat. Ja mogę chybić, bo jestem koszykarzem, ale ty nie chyb swoim głosem i za głos lidera Rafała. Polska cała!
Na streamie teraz są skrzyżowane nogi.
Ej, Broken wygląda teraz, patrzcie. Jak takie dziecko, co w pampersie stoi w stronie.
You taking a shit?
Pierdolę. Jak może kurwa nie być papieru w domu, nie? Jakby Trzasku wygrał, to by był. Polska cała! A! Kurwa! O, witam.
R i połóż się tam.
Czekaj, położyć się?
Tak.
O!
Przekręcić, tak?
Wypadł chyba.
Dobra, odpalam.
Jak to odpalasz?
O kurwa! Nie ma sprawy.
Masz piton. A po co mi balon?
No jak będziesz spadał, to amortyzuje chyba spadanie. Mi się... Ła, kurwa, coś mnie jakaś suka mnie ugryzła w plecy. Sobie dajcie donate.
Co to jest?
Ja pierdolę, ja tu wchodzę, kurwa. Ty bo jest...
No, się nie...
Na czym ja stoję? Ej, nie idź, kurwa, idź! Idź, łysy! Idź, łysy! Proszę cię, kurwo!
A, jednak się regenerujesz na pitonie?
No tak!
A.
Dobra, Albi. Ej, czemu mnie puściło? Ej, nie puszczaj mnie! Nie puszczaj mnie! Nie puszczaj mnie!
No dawaj, dawaj.
Ej! Ty przestałeś się regenerować te pitonie. O kurwa, o ja pierdolę, ale lecę, ale lecę! No.
O kurwa! Nie, nie, nie! A!
Tesu, bo za to jest ogromny kurwa tornado, wiesz o tym?
Gdzie? Nie umieraj tylko!
Pomyliłem kontrolki, nie?
Kurwa, jakbyśmy poszli...
Testa. Bojan Ciacho. To ma 2, 4% ma to piwo i powiem wam, że pachnie jak ciastko. Co? W kuchni? No to kurwa, po co mi to mówisz, jak zgasiłaś już?
Bojan. Tradycja i rzemiosło.
HyperX, RTV, RGD, Sony, Lenovo, Asus, Logitech, Philips, Nubia, telefon, Neo, RTV, AGD. Możliwe, że popełniłem błąd, bo ustawiając tą grę dałem, żeby klatki były unlimited. Możliwe, że to będzie przeszkadzać <laughs> bardziej.
Wy kurwa nie znacie określeń, pojęcień. Co kurwa?
Dobra. Powiem tak. All in, albo wygrywam, albo przegrywam. Wyjebane mam. Kurwa mać!
Make-up jest po to, aby podkreślić w tobie twoje najlepsze cechy.
Delikatnie. Ej, to, ale już, on już wtedy chyba bił. Ej, o kurwa. A czy... Dzień dobry. Ja nagrywam dzisiaj film. Cichutko będę nagrywać. Było szalenie niebezpieczne. Dobrze, że dał radę. Ole dupa!
Świetliki.
Czy coś się dzieje, to mam takie, o, pamiętam to? A. <laughs>
Dobrze, pierwszy znak obecności świetlików.
Co jest się dzieje z Eli? What the hell? <laughs> Boże, co tu się stało, że mnie oglądają same baby? Kurwa! I Kurito!